Cześć, witam Was na kanale motokolored. Dzisiaj witam Was na serwisie, ponieważ będziemy zajmować się Bartonem Street R i dokonamy w nim pewnej modyfikacji, a mianowicie uchwyty dla pasażera zdemontujemy i założymy stelaż do bagażnika pod kufer czy inne plecaczki. Zapraszam do oglądania. Tak więc dzisiaj przystępujemy do montażu bagażnika. Pierwszą rzeczą, jaką trzeba zrobić, to ściągamy kanapę i należy odkręcić mocowanie. Jest to przyczepione na czterech śrubach M8, klucz 12 mm. Przepraszam, że się będę tutaj tak przed Wami kręcił, ale tak mam porozkładane narzędzia. Jeden uchwyt ściągnięty, ściągam drugi. Uchwyty są bardzo fajne, ładnie to wygląda, prezentuje się dość sportowo, natomiast są użytkownicy, którzy oczekują od sprzętu praktyczności, a nie tylko fajnego wyglądu. No i tak, mamy zdemontowane uchwyty i teraz stelaż bagażnika. Jest to taki stelaż, który jest przystosowany do tego modelu. Oprócz stelaża macie zestaw śrub montażowych, także wszystko znajduje się w komplecie. Są to cztery śruby, troszkę dłuższe niż te, które są w standardzie do mocowania uchwytów. I teraz tak, w komplecie znajdują się cztery śruby M8. Aha, przy czym tutaj już będzie na klucz 13 mm. Są to śruby o zwiększonej wytrzymałości, czyli właśnie takie, jakie potrzebujemy tutaj do montażu bagażnika. I oprócz śrub są trzy podkładki o odpowiedniej grubości, ponieważ stelaż musi być na dystansach. Tutaj jedna podkładka jest fabrycznie przyspawana do stelaża, natomiast trzy pozostałe musimy sobie podłożyć. Zaczynam przykręcanie od mocowania właśnie z przyspawaną podkładką.
Następnie podkładka pod drugi otwór i od razu śrubeczka. I to samo z drugiej strony. Wsuwamy podkładkę dystansową, śruba, chwytamy trzeci i ostatnia śruba i przykręcamy. Dociągamy już mocno. Te śruby, te podkładki dystansowe tutaj są niezbędne, żeby bagażnik nie dotykał nam tutaj do plastików. Gdybyśmy ich zrezygnowali, gdybyśmy ich nie zainstalowali, no to tutaj następowałby kontakt i wycieranie się plastików. Natomiast dzięki temu, że są zainstalowane podkładeczki, jest zachowany dystans i to wszystko ładnie nam pasuje. Mocno, aczkolwiek z wyczuciem. No i stelaż jest zainstalowany. W tej chwili można już założyć fotel. Akurat z fotelem tutaj się nie będę męczył, bo dość ciężko się go zakłada. Za chwilę Wam pokażę efekt końcowy. I tak się prezentuje efekt końcowy. Barton Street R ze stelażem na bagażnik. W tej chwili możemy tutaj przykręcić kufer, możemy przyczepić plecak. Są jeszcze od spodu uchwyty na gumy. Tutaj się można zahaczyć z przodu, z tyłu. Cokolwiek możemy sobie w tej chwili przyczepić do tego stelaża. No i zyskujemy bardzo dużą funkcjonalność, jeśli chodzi o możliwości transportowe tego pojazdu. Te stelaże są do nabycia u nas na sklepie motokolored.pl, więc wszystkich chętnych, którzy chcieliby dokonać takiej modernizacji w swoich pojazdach, zapraszam. Właściciel tego pojazdu ma taki plecaczek zakupiony. I tutaj mu na razie tak wstępnie przyczepiłem do stelaża, natomiast już sobie później pochowa te frędzelki i zapnie według własnego uznania. Moim zadaniem było zainstalowanie tego stelaża. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Zapraszam na nasze pozostałe social media. Napiszcie w komentarzach pod filmem, co sądzicie o takiej przeróbce, czy się Wam podoba, czy nie, czy jest funkcjonalna i czy w swoich Bartonach chcielibyście takiej zmiany dokonać. Cześć!